Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Muzeum Pałac Herbsta w Łodzi ze swoimi pięknymi ogrodami dołączyło do punktów na mapie regionu wyróżnionych certyfikatem Województwo Łódzkie Ogrodem Polski. To prestiżowe wyróżnienie przyznawane najbardziej urokliwym zielonym miejscom. Właśnie w Muzeum Pałac Herbsta Grzegorz Schreiber, marszałek województwa łódzkiego, wręczył uzdolnionym artystom symboliczne czeki. Wsparcie z Funduszu Rozwoju Kultury Marszałka Województwa Łódzkiego oraz nagrodził laureatów konkursu fotograficznego o naszym regionie. Zakończyła się rewitalizacja budynku przy ulicy Roosevelta w Łodzi. dwudziestego dziewiątego sierpnia po raz pierwszy odbyła się tu sesja Sejmiku Województwa Łódzkiego. Zarząd Województwa Łódzkiego przeznaczył na remont blisko dwadzieścia dwa miliony złotych, z czego prawie dziesięć i pół miliona złotych to dofinansowanie unijne. Budynek przy ulicy Roosevelta to dawna siedziba banków, należy do najpiękniejszych budynków rewitalizowanych w Śródmieściu. Jest architektoniczną perłą. Remont przeszła także wojewódzka przychodnia rehabilitacyjna przy szpitalu imienia Kopernika w Łodzi. Powstały specjalistyczne sale do ćwiczeń, jest sprzęt, który pozwala poczuć się jak w salonie gier komputerowych, są bieżnie w basenie.
Jest taka moja ambicja, aby Kopernik stał się takim szpitalem dla pacjentów z całej Polski, aby, aby rzeczywiście pacjenci wiedzieli, że to tu w Łodzi, w centrum Polski, można otrzymać najlepszą pomoc medyczną.
Cała inwestycja to blisko sto dziesięć milionów złotych. Przebudowa przychodni kosztowała jedenaście milionów złotych. W przyszłym roku szpital imienia Kopernika czekają kolejne inwestycje. Dzięki wsparciu rządu Prawa i Sprawiedliwości doposażone zostaną między innymi zakłady radioterapii. Przyznane środki to siedem milionów złotych. W Filharmonii Łódzkiej odbył się finałowy koncert dwudziestego czwartego Wędrownego Festiwalu Kolory Polski. Publiczność oklaskiwała współczesne wykonanie pieśni ludowych z regionu łódzkiego oraz prawykonanie fantazji łódzkiej Gary'ego Gutmana, amerykańskiego trębacza i kompozytora utworu stworzonego na finałowy koncert Kolorów Polski i z okazji sześćsetlecia Łodzi. Finałowy koncert był osiemnastym w tegorocznym cyklu. Muzycy Filharmonii Łódzkiej odwiedzili w trakcie siedemnaście miejscowości w województwie. Filharmonia Łódzka nie jest jedyną instytucją kultury samorządu województwa, która wychodzi w teren do mieszkańców spoza Łodzi. Taką ofertę w tym roku przygotował też Teatr Jaracza w ramach cyklu Wojewódzkie Jaracza Wędrówki, zaś z operą przez Łódzkie wyruszył Teatr Wielki w Łodzi. Pozostajemy w wakacyjnym klimacie. Już po raz dwunasty mieszkańcy regionu bawili się podczas święta chrzanu w Osjakowie. Wszyscy mogli skosztować chrzanu z nadwarciańskich plantacji. W wydarzeniu wziął udział marszałek Grzegorz Schreiber, który przekazał certyfikat wydarzenia o randze wojewódzkiej dla święta chrzanu. To wyróżnienie dla najważniejszych wydarzeń odbywających się w regionie. Nadwarciański chrzan to marka regionalna łódzkiego.
Atrakcyjna oferta tylko dla nowych klientów. Przy podpisaniu umowy na pakiet socjalny lub podstawowy oferujemy Państwu internet za darmo na dwa lata. Szczegóły w biurze obsługi klienta Zgierz, ulica Lechonia dwa. Zapraszamy serdecznie.
Dzień dobry, Aleksandra Gębicka. Mamy wtorek, piątego września. Zapraszam na dzisiejszy serwis lokalny. Wczoraj w Szkole Podstawowej numer dziesięć odbyła się uroczystość nadania placówce imienia Marii Skłodowskiej-Curie, podwójnej noblistki z fizyki i chemii.
Jestem z tych, którzy wierzą, że nauka jest czymś bardzo pięknym. Te słowa Marii Skłodowskiej-Curie mogłyby być mottem wszystkich szkół, a na pewno przyświecają placówce w Zgierzu. Szkoła Podstawowa numer dziesięć wczoraj oficjalnie obrała polską noblistkę za patronkę. Zapytaliśmy naczelnika Wydziału Oświaty, jak wygląda procedura nadania imienia szkole.
W pierwszej kolejności składany jest list, pismo intencyjne do prezydenta o zgodę na rozpoczęcie procedury. Następnie odbywają się szkolne plebiscyty, wybory kandydata i uchwała Rady Miasta, która pieczętuje ten cały proces związana z nadaniem imienia szkole jako część oficjalna i kończąca całą tę czynność.
Zanim to nastąpiło, cała społeczność zaczęła przeglądać życiorysy postaci, które mogłyby zostać patronem. Między innymi pracownicy placówki mogli zgłosić swojego kandydata. Rada Pedagogiczna, Rada Rodziców i samorząd szkolny rekomendowały Marię Skłodowską-Curie na patronkę szkoły w przekonaniu, że będzie ona dla uczniów wzorem konsekwencji w dążeniu do celu.
Były takie wybory prawdziwe, no i padło na naszą wspaniałą patronkę Marię Skłodowską-Curie, która jest, myślę, doskonałym przykładem właśnie dla uczniów, tak? Dla uczniów, którzy chcą się kształcić dla, wśród nauk ścisłych, ale nie tylko. Myślę, że jej postawa jako kobiety też jest takim przykładem. Dlatego myślę, że jest to bardzo dobry wybór.
Od tej pory szkoła nosić będzie imię wybitnej polskiej noblistki. W uroczystości udział wzięli goście, uczniowie, nauczyciele, rodzice, przedstawiciele samorządu, posłowie, a także dyrektorzy szkół. W swoich wystąpieniach przybliżyli postać wielkiej uczonej, dwukrotnej laureatki Nagrody Nobla. Była to kobieta skromna, wytrwała i pracowita.
Osoby bardzo ważnej, jeżeli chodzi o nas Polaków, bardzo wyróżniającej się na tle tamtych czasów z punktu widzenia realizacji różnego rodzaju doświadczeń, pewnej poznawczości, ale też tego, iż była osobą od siebie samej bardzo mocno wymagająca. Mam nadzieję, że to też będzie dobry duch szkoły, która świetnie uczy, świetnie uczy jak każda inna placówka w naszym mieście, jednakże ma pod sobą trudną rolę do odegrania, kształcenia młodych pokoleń.
W trakcie uroczystości podziękowano osobom, które bezinteresownie pomagały placówce w procedurze nadania patrona szkole. Następnie Komitet Rodziców przekazał sztandar dyrekcji szkoły, potem trafił w ręce uczniów. Na zakończenie przedstawiciele klas złożyli ślubowanie na otrzymany sztandar.
Żywa lekcja historii ukazująca okrutne wydarzenia na ziemiach łódzkich miała miejsce podczas inscenizacji Bitwy nad Wartą w ubiegłą sobotę. Mieszkańcy województwa łódzkiego byli świadkami inscenizacji Bitwy nad Wartą na polach pomiędzy Beleniem i Strońskiem pod Zduńską Wolą. Ukazana została po raz kolejny historia Polaków walczących o niepodległość, gdzie dostrzec można było cierpienie ludności cywilnej. Ale zanim rozpoczęła się inscenizacja, mieszkańcy województwa mogli uczestniczyć w pikniku militarno-historycznym, czyli na przykład zwiedzać wystawę pojazdów wojennych i sprzętu bojowego znajdującego się na wyposażeniu Sił Zbrojnych R P. Czekały też na nich inne atrakcje, między innymi występ reprezentacyjnego zespołu artystycznego Wojska Polskiego z repertuarem żołniersko-patriotycznym.
Guzik brązowy, jak sztandar pułkowy, katechizm na śmierć już skazany. Zadaję pytanie, odpowiedz mi na nie. Zadaję pytanie, o Panie.
Na widowisku zgromadził się ogromny tłum ludzi. Żywa lekcja historii przeniosła nas osiemdziesiąt cztery lata wstecz, gdzie ówczesna ludność spotkała się z barbarzyństwem. Pamięć wśród uczestników wydarzenia na pewno długo o nich nie zagaśnie.
A czasami wręcz bestialskim traktowaniem przez Niemców, także przez żołnierzy Wehrmachtu.
A najgorsze miało dopiero nastąpić.
Jak ciekawie możemy spędzić najbliższy weekend, kalendarium wydarzeń jest naprawdę bogate. Nadchodzi intensywny weekend pod względem wydarzeń. dziewiątego i dziesiątego września od godziny dziesiątej do dwudziestej trzeciej w Parku Miejskim będzie miał miejsce zlot food trucków. Od godziny dwunastej do osiemnastej Europejskie Dni Dziedzictwa, podczas których odbędą się między innymi warsztaty tkackie. A od godziny dwudziestej pierwszej trzydzieści do dwudziestej trzeciej już tradycyjnie zorganizowana będzie Noc Świetlna. W sobotę na terenie parku imienia Tadeusza Kościuszki od dziesiątej do osiemnastej odbędzie się Dzień Rzemieślnika w ramach Wood Dancing Festiwalu. W międzyczasie uczestnicy Zgierzogrania będą między sobą rywalizować, aby następnie o godzinie dwudziestej zaśpiewać wspólnie z Anią Dąbrowską podczas jej wieczornego koncertu. W tym samym dniu w pobliskiej okolicy parku, na działkach przy ulicy Barlickiego organizowane będą dziewięćdziesiąte urodziny ogrodu od godziny piętnastej. Niedziela również zapowiada się ciekawie. Od dziewiątej do trzynastej odbędzie się już czternasty memoriał imienia Władysława Lisieckiego od juniora do seniora, a od godziny siedemnastej do dwudziestej pierwszej poleca się Beat Strefa, na scenie której wystąpią raperzy ze zgierskiej sceny muzycznej, między innymi sześć pięć zero Block, czy również tych znanych na arenie krajowej jak Zeus. Tak jak Państwo widzą, w ten weekend o nudzie nie można mówić. Na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Dziękuję na dziś, to już wszystko. Się z Państwem żegnam i życzę dobrego popołudnia.